Platforma BanBye powstała jako tak zwana strona P W A. To jest taki rodzaj strony internetowej, którą można w postaci aplikacji dodać do ekranu na urządzeniu mobilnym, czyli na przykład na smartfonie. Ja pokażę Państwu, jak zrobić to na telefonie z systemem Android. Do tego służy oczywiście przeglądarka. Taką domyślną przeglądarką jest, jest Google Chrome. Uruchamiamy teraz tą przeglądarkę, wpisujemy adres naszej witryny. Tu już mi podpowiada system, potwierdzam. I teraz chwileczkę muszę poczekać. Proszę zobaczyć, na dole ekranu pojawił się, pojawił się taki jasny pasek z logo BanBye i z napisem dodaj aplikację BanBye do ekranu głównego. Należy kliknąć w ten pasek. Pojawia się informacja zainstaluj aplikację BanBye. Potwierdzamy zainstaluj. Wydaje się, że nic się nie stało, natomiast wróćmy teraz, o, jeszcze raz. Pojawił się, przez chwilę było widać, że pojawił się komunikat, że dodano aplikację, dodano aplikację do, do ekranu. Musimy ją odnaleźć, ona jest, jak widać tutaj na dole jest ta ikona. Proszę, to i możemy ją teraz uruchamiać jako, jako aplikację. Akceptuję. Na razie przeglądam bez konta. Proszę bardzo. Działa, możemy ją zamknąć, możemy ją ponownie uruchomić. I teraz, jeżeli y, nastąpią jakieś zmiany, mają Państwo jakieś problemy, zauważycie z otwieraniem aplikacji, y, to najlepszą metodą y, naprawienia tego typu rzeczy, bo zauważyliśmy to już w miarę naszych doświadczeń, jest po prostu usunięcie tej aplikacji. Robi się to w ten sposób, tak typowo jak to na, na Państwa telefonie, czyli to jest takie odinstalowywanie, czyli na przykład przytrzymanie i przeciągnięcie na ikonę śmietnika i odinstaluj. I żeby dodać, to ponownie trzeba po prostu powtórzyć cały proces, czyli jeszcze raz odświeżyć stronę, poczekać, aż się pojawi ten komunikat dodaj i wtedy dodać i ona się pojawi ponownie. Gdyby się taki komunikat nie pojawiał, no to należy przeczyścić, wyczyścić dane w przeglądarce. To właściwie wszystko.